Witam wszystkich bardzo serdecznie na, można powiedzieć, prawie uroczystym posiedzeniu dwóch senatów. Senatu mijającej kadencji dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dwadzieścia i Senatu dwa tysiące dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia cztery. Osiem lat zleciało, można powiedzieć, jak jeden dzień i troszeczkę mi smutno, ale też i cieszę się z tego, że wszystko dobrze się kończy, jestem zadowolony. Uważam, że te lata były spełnione i dla mnie, i dla uczelni. Najważniejsze jest to, że zostawiam uczelnię w dobrej kondycji finansowej. Tutaj wynik na koniec roku będzie dodatni, bo już pan kanclerz mnie poinformował. Jakie wyzwania? No dalsza walka z, ze skutkami niżu demograficznego, bo to nas rzeczywiście w uczelniach regionalnych bardzo doskwiera, bardzo boli, że tej młodzieży jest co roku stosunkowo niedużo, ale mniej. No a również życzę pani rektor pozyskiwania dodatkowych środków, funduszy, projektów, dalszego rozwoju kadry naukowej. Muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że udało nam się przeprowadzić zmianę pokoleniową na uczelni, to znaczy cała kadra zarządzająca, rektor, prorektorzy, dziekani, prodziekani, to są średnio ludzie w wieku pięćdziesiąt lat. I bardzo się cieszę, że młodzież przejmuje zarządzanie uczelnią, bo młodzież ma dużo dobrych pomysłów, na pewno będzie działać z inicjatywą i osiągnie wiele sukcesów. Udało mi się zintegrować społeczność akademicką. Bardzo się cieszę, że zawsze można było się porozumieć i ze związkami zawodowymi, z nauczycielami, że udało się przeprowadzić wiele reform, zmian strukturalnych na uczelni i wszystko to w, do-, w konsensusie, w porozumieniu. Bardzo ładnie rozwijała się nasza, e, można powiedzieć, kadra nauczycielska. Uzyskano wiele stopni tytułów naukowych. I jestem też z tego dumny, że udało mi się zainspirować ludzi do pracy naukowej i że oni osobiście odnieśli sukces, a sukces nauczycieli to jest sukces całej uczelni.
Pani rektor, dziś zostaną przekazane insygnia władzy. Jakie emocje towarzyszą?
Bardzo duże, to jest bardzo doniosła chwila. To dla mnie wielki zaszczyt i honor stanąć na czele Politechniki Koszalińskiej. Przekazanie insygniów władzy, czyli berła, które reprezentuje mądrość i łańcucha, który oznacza dostojność funkcji i odpowiedzialność za decyzję, to jest dla mnie wielkie zobowiązanie przed społecznością akademicką Politechniki Koszalińskiej do tego, aby poprowadzić Politechnikę Koszalińską ku rozwojowi. I bardzo na to liczę, liczę na współdziałanie, liczę, że nam się uda.
Mhm. Jakie zadania chciałaby Pani zrealizować?
Będę realizować zadania zapowiedziane podczas wyborów w ramach programu Bliżej ludzi, bliżej potrzeb. Priorytetami jest uzyskanie statusu uczelni akademickiej w nowej ewaluacji, rozwijanie oferty kształcenia, a także mm, bycie bliżej potrzeb naszego otoczenia, także rozwijanie współpracy z otoczeniem.
Mhm, myślę, że największym wyzwaniem w tych czasach będzie to nauczanie hybrydowe.
Tak, wkraczamy w, wkraczamy w tę kadencję z dużym problemem właśnie w warunkach pandemii. Liczę, że sobie poradzimy i wyjdziemy z tego bogatsi o nowe doświadczenia, prawdopodobnie sprawniej działające. Także mamy plan, aby możliwie w warunkach bezpieczeństwa sanitarnego rozpocząć zajęcia w formie stacjonarnej. Duże wykłady ewentualnie rozważamy w wersji online. Na początku września wraz z dziekanami będziemy decydować o tym, jak te zajęcia się rozpoczną.
Mhm, a jak będzie wyglądała inauguracja, jeszcze powiedzmy?
Inaugurację chcemy, żeby odbyła się stacjonarnie, ale zaproszenia będą do ograniczonej liczby osób, raczej reprezentantów um, uczelni y, i będziemy robić to w wersji online. I zaprosimy wszystkich do bycia z nami przed monitorami komputerów.
Rektor nie tylko dobre życzenia, ale też insygnia władzy. I może poproszę panią profesor Danutę Zawadzką, gdzie przekażę pani profesor i berło. Pani rektor, dużo sukcesów. Cieszę się, że to pani będzie tutaj szefować nam naszej uczelni. No i wierzę, że pani sobie poradzi. To jest właściwy człowiek na właściwym miejscu, proszę państwa. Przekażę jeszcze symbol władzy. Tutaj, o, bardzo proszę, łańcuch. Zobaczymy, czy jest ładny. I pani rektor, gratuluję jeszcze raz wyborów i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Ja już teraz zamienię się w panią, władza przekazana. <laughs> Wracam.
To dla mnie wielki zaszczyt i honor stanąć na czele Politechniki Koszalińskiej. Dziękuję serdecznie całej społeczności akademickiej oraz Radzie Uczelni za zaufanie. Zobowiązuję się godnie reprezentować Politechnikę Koszalińską i konsekwentnie realizować zapowiedziany program rozwoju uczelni podczas wyborów. Naszymi priorytetami jest uzyskanie statusu uczelni akademickiej w najbliższej ewaluacji, rozwijanie oferty kształcenia, a także pogłębianie współpracy z otoczeniem. Zapraszam wszystkich do współpracy. Bliżej ludzi, bliżej potrzeb to działania, które będziemy realizować Przez najbliższe cztery lata. Wkraczamy w tę nową kadencję w okresie pandemii. Jest to dla nas niełatwy czas, duże wyzwanie, ale wierzę, że wyjdziemy z tego bogatsi o nowe, dobre doświadczenia. Pan rektor ma wiele cech, które ukształtowały te dwie ostatnie kadencje, ale myślę, że do czterech najistotniejszych bym zaliczyła pracowitość, ogromną wiedzę, gospodarność i życzliwość. Pan rektor wyznaczył nam wysokie standardy postępowania, które będę traktować jako pewien drogowskaz dla moich i naszych przyszłych działań. Bardzo serdecznie dziękuję panu rektorowi. W tradycji Politechniki Koszalińskiej jest przekazanie portretu panu rektorowi w dowód wdzięczności społeczności akademickiej za trud i zaangażowanie w rozwój uczelni. Ten większy będzie umieszczony w sali Senatu obok znamienitych poprzedników, a ten zostanie przekazany panu rektorowi. Bardzo serdecznie dziękuję.
Tak, dobrze, dziękuję bardzo.
Panie rektorze, zdrowia, sukcesów, cieszę się na naszą dalszą współpracę i wszystkiego dobrego.
Ja też dziękuję, dziękuję za tak piękne słowa i życzę wszystkiego najlepszego. Będę się starał zawsze pomóc, jeżeli będzie trzeba. Także proszę na mnie liczyć.
Na to liczę. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.